Duńczykom w temacie audio należy zaufać bezwarunkowo. Podczas bogatej historii rozwoju branży home audio niejednokrotnie udowodnili, że duńska myśl technologiczna słusznie broni pozycji na high-endowym audiofilskim panteonie. Zjednali sobie entuzjastów audio z całego świata z wyśmienitym dźwiękiem i estetycznymi projektami. My, jako eksperci dobrego brzmienia, doskonale o tym wiemy i dlatego w naszej ofercie możecie znaleźć Coplanda. Markę, która ma status legendy pomimo, a w zasadzie może właśnie dzięki temu, że pozostała niewielką europejską manufakturą, której produkty cechuje bardzo wysoka jakość wykonania i interesujący charakter brzmienia. Możecie w sumie wiedzieć, o czym mówię, bo z Coplandem spotkaliśmy się już w naszym kanale dwukrotnie. Recenzowałem Integry CSA 100 i CSA 150, które wspominam bardzo ciepło. I ciepło to w tym przypadku słowo klucz, ponieważ ten producent bardzo lubi swoje konstrukcje opierać na lampach. Dziś, pozostając w technologii lampowej, pójdziemy jednak znacznie wyżej w stosunku do omawianych wcześniej modeli. Przyjrzymy się bowiem nowemu wzmacniaczowi zintegrowanemu CTA407. Ja mam na imię Janek i zapraszam Was na high-endową wycieczkę do Danii. Rozmawiając o brzmieniu CTA407, musimy przygotować się na to, że to wzmacniacz, który swoją moc w większości czerpie z lamp. Co za tym idzie, w jego brzmieniu ten lampowy charakter przebija bardzo mocno. I choć triody mają tyle przeciwników, co zwolenników, warto spróbować tego, co oferują słuchaczowi. Nie ukrywam więc, że Copland podaje sygnał w specyficzny sposób. Ale jaki konkretnie? Już mówię. Otóż słuchanie CTA407 jest jak aromatyczna, gorąca kąpiel w jacuzzi po całym dniu ciężkiej pracy. Copland od pierwszej chwili oczarowuje przede wszystkim sceną. Sposób prezentacji przestrzeni dźwiękowej przez ten wzmacniacz jest niesamowity. W momencie, gdy puszczamy muzykę, CTA407 po prostu przenosi nas do pokoju wypełnionego wysokiej rozdzielczości dźwiękiem. Instrumenty w nagraniach jazzowych czasami nawet zdawały się znajdować za moimi plecami. To uczucie, które miewam bardzo, bardzo rzadko, jeśli chodzi o prezentację dźwięku. Tutaj Copland zaoferował mi niecodzienną imersję i ekscytujące doświadczenie. Natomiast maniera 407 to przede wszystkim wyeksponowana i pierwszoplanowa średnica. Ciepły, miękki, okrągły dźwięk sprawiają, że dzięki Coplandowi bardzo dobrze smakuje muzyka delikatna, kameralna i spokojna. Bas jest nieco wycofany, tworząc wrażenie swojego rodzaju chmury, która lewituje nad ziemią. Nie tworzy wrażenia twardego i ostrego uderzenia, a jest bardzo Otulający i płynący. Wysokie częstotliwości z kolei w sposób płynny wyrastają ze średnicy, tworząc swojego rodzaju naturalne przedłużenie pasma średniego. Ogólnie charakterystykę opisałbym jako ciepłą, niespieszną, a przy tym ułożoną. Tym więc, którzy szukają wyłącznie adrenaliny, poleciłbym raczej inny wzmacniacz. Ale nie zniechęcajcie się. Być może słuchając CTA407 odkryjecie inną stronę swoich muzycznych upodobań. Na szczęście łatwo to sprawdzić. Wystarczy, że umówicie się na prezentację w jednym z naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design. Nie zapominajmy jednak o fakcie, że na finalną prezentację dźwięku mają wpływ wszystkie elementy toru. Możemy więc nieco poeksperymentować i oddać Coplandowi we władanie takie kolumny, z którymi stworzy system pasujący do waszych preferencji. Stosując głośniki ciemne, uwydatnimy oczywiście bas. Z kolei głośniki jasne wywindują nam poziom detaliczności. Trzeba więc nieco poszukać, metodą prób i błędów znaleźć tego złotego Graala. Postanowiłem, że poszukam w naszej ofercie takich kolumn i je znalazłem. Po przebrnięciu przez kilka konfiguracji mój wybór padł na 804 D4 od Bowers & Wilkins. To konstrukcje, które mają w zwyczaju grać wysoko i szczegółowo, jednocześnie zachowując piękną średnicę. Podłączając do nich CTA407 uzyskujemy niesamowicie realistyczną i angażującą średnicę, a same soprany stają się nieco spokojniejsze w towarzystwie Coplanda. Ten fakt sprawia, że odsłuch staje się przyjemniejszy i bardziej relaksujący. Bas natomiast także ulega zmiękczeniu, sprawiając wrażenie bardziej rozlewającego się swobodnie. Jeśli więc dopiero kompletujecie cały system, zwróćcie uwagę na te kolumny, a jest spora szansa, że z odsłuchu wyjdziecie oczarowani. Rekomenduję je do powierzchni od 25 do 40 m2. Copland nie słynie z wizualnej ekstrawagancji. Trzymają się raczej prostego, tradycyjnego i eleganckiego designu. I to zarówno w przypadku najmniejszego słuchawkowego DAC-a, jak i największej Integry. CTA407 nie odbiega wizualnie od innych urządzeń Coplanda. Panel frontowy wykonany z grubej, ciętej metalowej płyty jest zaokrąglony na każdym z wierzchołków, skrywając w swojej centralnej części pokrętło zmiany źródła po lewej stronie, po prawej potencjometr głośności, a w środku okrągły wskaźnik trybu pracy i aktywnego źródła z diodami LED. Pomiędzy nim a każdym pokrętłem znajdziemy także przyciski. Po prawej stronie odpowiedzialny za budzenie z trybu standby, a po lewej włącznik pętli dla rejestratora. W centralnej części, przy górnej krawędzi umieszczono nazwę producenta. W dolnej części panelu znajdziemy natomiast także czarną płytkę, w którą wkomponowano wskaźniki statusu każdej z lamp. Mają po 10 diod, które domyślnie świecą się na zielono.
Mnie one trochę męczyły, więc postanowiłem je w pewnym momencie wyłączyć. Na szczęście jest taka opcja. Wystarczy przytrzymać guzik LED w lewym dolnym rogu wzmacniacza. Na środku dolnej płytki znajdziemy także grawer z nazwą modelu. Urządzenie zamknięto w metalowym body, które jest łatwo demontowane. Jesteśmy na to siłą rzeczy skazani, bowiem kupując Coplanda nie znajdziemy w nim założonych triod. Musimy zrobić to samodzielnie, z prostej przyczyny. Założone fabrycznie prawdopodobnie potłukłyby się podczas transportu. Dlatego producent pakuje je osobno. Na szczęście ich założenie nie wymaga kosmicznej wiedzy w dziedzinie audio. Jedynie trochę wyczucia i ostrożności. Cała konstrukcja jest bardzo duża, oczywiście ze względu na temperaturę, jaką generują lampy. Dlatego też skrzynia Integry musi być pokaźnych rozmiarów, a samo body jest bogato ponacinane. To ciepło zresztą czuć, zarówno nosem, jak i ciałem. Jeśli podejdziecie do wzmacniacza w trakcie odsłuchu, to zrozumiecie, o czym mówię. Radziłbym też trzymać Coplanda CTA407 na otwartej przestrzeni, nie stawiając nic w jego bezpośrednim sąsiedztwie. Takie konstrukcje bywają wrażliwe na czynniki zewnętrzne, więc lepiej 407 na próbę nie wystawiać. Razem ze wzmacniaczem producent dostarcza także pilot, a ten, co warto podkreślić, jest naprawdę ładny, dyskretny i ergonomiczny. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to Copland CTA407, będąc wzmacniaczem w sporej części analogowym, nastawiony jest raczej na przyjęcie już gotowego sygnału. Nie znajdziemy tutaj żadnych połączeń cyfrowych. Za to w ofercie Coplanda nie przez przypadek znajduje się porządny konwerter DAC 215. Z dostępnych połączeń CTA407 oferuje 4 wejścia analogowe RCA oraz jedno fono MM czy MC. Gniazdo gramofonowe zasługuje na szczególną uwagę ze względu na interesujący przedwzmacniacz, również pracujący na lampach. Dlatego polecam CTA407 w szczególności fanom winylu. Ponadto mamy także możliwość podpięcia pętli dla rejestratora. I to w zasadzie tyle. W Coplandzie wiedzą, że ich urządzenie nie potrzebuje dodatkowej końcówki mocy i z tego względu nie mamy możliwości wyjścia przedwzmacniaczem poza integrę. Zuchwałe, ale uzasadnione. Jeśli chodzi o szczegóły techniczne CTA407, jest to wzmacniacz zintegrowany pracujący w klasie A AB, dostarczając 50 W na kanał przy obciążeniu 4 lub 8 ohmów. Większość mocy pochodzi z triod. Zakres częstotliwości zawiera się w przedziale od 10 Hz do 150 kHz, a całkowite zniekształcenia harmoniczne występują na poziomie nie większym niż 0,5%. Lampy, które znajdują się w zestawie, to KT88 Electro-Harmonix 6550. Wzmacniacz waży 20 kg. Podsumowując, uważam, że CTA407 to wzmacniacz dla audiofilów, którzy szukają dobrej lampowej integry. Emocje, które płyną z odsłuchu, są niezapomniane i niecodzienne. Nie jest to jednak wzmacniacz dla każdego. Jeśli więc pragniecie go mieć, sprawdźcie, czy aby na pewno wpisuje się w wasze preferencje. A jeśli jesteście ciekawi, jak brzmi prawdziwa high-endowa lampowa maniera, zapraszam Was na odsłuch do naszych salonów. Wystarczy wcześniej umówić się mailowo lub telefonicznie.
Chcecie dowiedzieć się więcej na temat urządzeń audio? Sprawdźcie zakładkę Strefa Wiedzy na naszej stronie www.tophifi.pl, gdzie publikujemy mnóstwo artykułów, testów i poradników. Sporą dawkę wiedzy znajdziecie też na naszym kanale na YouTube, gdzie oczywiście też bardzo Was zapraszam. A na dziś to już koniec. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia.